Hej, cześć, witajcie, dziś nagrywam dla was kolejny odcinek na moim kanale. Jak widzicie, po samym tutaj adresie serwera, dzisiaj będziemy sobie grali na D R P M C i zobaczymy sobie nową aktualizację Derpa. O, widzę, że nowy spawn. Spawn bardzo fajny, podoba mi się. Jest dużo osób. Zaraz zobaczymy, ile dokładnie, bo sobie tutaj dodam. Jest dwieście czterdzieści cztery osoby, fajnie. Ping jest spoko. Tylko piętnaście, akurat jak na mój internet to spoko. O, spawn się naprawił, o dziwo. A zobaczymy, czy tutaj będę miał taki sam. Naprawili, czy nie? Aha, muszę wpisać lobby. Dobra, lobby jest fajne ogólnie. Patrzcie, jakie fajne lobby. Dużo na nim jest. E, I w ogóle nic nie mogę robić, chyba takie jakby laga mam. Widzicie, jaki fajny jest derp? Dobra, kośnik lobby tutaj sobie wpiszemy. I widzicie, wszystko laguje od razu, jak się wchodzi na lobby. <laughs> Fajny serwerek. E, wejdziemy sobie na Bedwarsy. E, czy tu jest takie, takie coś jak... Tak, jest. E, tu jest trzech graczy. Zobaczcie, poszukamy sobie tego e, lobby z Bedwarsami, na którym jest e, ta mapa do survivala. Mogłem nie wychodzić, kurczę, słuchajcie, z tego. O, tu jest, dobra, to jest na pierwszym. Więc fajnie, zobaczcie, jak fajna nowa mapa. E, lobby bardzo mi się podoba. E, ciekawe, czy można tutaj niszczyć. Nie, bo tutaj mam game mode. <laughs> Dobra. Sobie wejdziemy na solo, bo tutaj gra kilka osób i zobaczymy sobie, czy nie będzie ludzi z makrem. Jak będą ludzie z makrem, to będzie trochę śmiesznie. Widzę, że nie ma prawie nikogo tutaj. Słuchajcie, to jest chyba mój widz, bo na, napis napisał pozdro ty, więc nie wiem. Ja tu mam, słuchajcie, V I P a, bo kiedyś ten serwer był fajny dla mnie jeszcze. Mm, jeszcze kiedyś byłem taki, wiecie, młodszy, nie miałem jeszcze tam premki, no ale tam akurat była promocja, tam dwie dyszki sobie wydałem. I mam tutaj patyk teleportacji, bo promocja była, że jak się doładuje dwadzieścia złotych, to się ma trzydzieści. Eee, no jest dobra, Godbridge'a nawet nie będę próbował, bo wiem, że mi się nie uda tutaj, bo będzie cofało bloki. Bo to jest przecież D R P M C, to to nie jest, nie wiem, e, jakiś Coxcraft albo Hypixel, tylko D R P M C, będziemy sobie tutaj robili Speedbridge'a. Weźmiemy sobie go, porobimy, zanim obuduję to łóżko. O kurde, jaka klepa! O, sam se T N T położył, patrzcie jaki noob! A tu strasznie długo T N T w ogóle wybucha. <laughs> Patrz jak klepa. <laughs> Dobra, sam spadł. <laughs> Dobra.
Bo przynajmniej można kupować drag clickiem itemy, ale lobby to mają fajne. Powiem wam, że podoba mi się to lobby. O! Co się dzieje? Derp, halo. Ej, widzicie, co się dzieje? Ej. Teraz nie jestem na premce, bo jestem na, na koncie, na którym miałem jeszcze na tanim Minecrafcie premkę, ale mi potem zabrali. No i ten nick już został, bo później przez jakiś czas na tanim Minecrafcie jeszcze jakby na tej premce, co mi zabrali, był jeszcze ten nick, co teraz mam na tej non-premium i po prostu sobie premkę zrobi-, kupiłem później na normalnej stronie, na oryginalnej, tylko że po prostu już dałem inny nick, jakiś tam zero music zero, zero zero music zero dałem po prostu i tak powstał mu nick. Dobra, budujemy się. Przynajmniej nie cofa double klikowania. W sensie, że wiecie, tak palcem jakby uderzam w myszkę i wtedy się tak... Bo nie będę tutaj drag clicka robił, bo jeszcze mi będzie cofało bloki. Eee, co? Tak jakby shift mi się tak jakby... Nie wiem, może shifta nie dokliknąłem. Dobra, nieważne. Dawno nie speedbridge'owałem na Hypixelu, tylko Godbridge robię i, i wiecie, jak to jest. Dobra, przynajmniej itemy można kupować drag clickiem i nawet fajnie się kupują. A teraz mam więcej tego, to mogę sobie e, tutaj się bardziej pozwolić na kupowanie do góry, na budowanie do góry. E, co? Fortnite widzę. Chłopco się prawie zabił od upadku. <laughs> Ale noob. Ej! Ja nie chcę spaść. <coughs> Dobra. Ej, widzicie, co się dzieje? Cofa mnie. Muszę się tak budować. Ja nie chcę spaść. Cofa Speedbridge'a, no fajnie. Siema. Dobra. Na razie nic nie mogę sobie kupić, bo tu za drogo jest w tym sklepiku. Śmiesznie by było, jakby im się całkowicie te Bedwarsy zepsuły i wszystko mi się zepsuło. Słyszałem, że nawet na Faircoin na przykład nie można wejść.
Kurde, teraz się boję, że tutaj nie... Nie dojdę, albo ktoś mnie zrzuci, albo najbardziej się boję, że, że spadnę, albo mi blok cofnie, więc ja będę tak budował. Że spadnę, znaczy ja. Bo to naprawdę lubi bloki cofać. Czy to jest autosprint? Nie, nie ma autosprinta włączonego. Fajnie, że się pokazuje, że ile ma H P, bo teraz ten na Hypixelu chyba. <gasps> O kurde, by spadł. O, ale makro! O kurde, on nie ma łóżka, przecież zapomniałem. Nie, nie, nie spojrzałem, dobra, trudno, zmarnowałem sobie jedno T N T. O, mogę sobie kupić dużo jabłek i T N T. O, nie mogę T N T. Ale blisko było i by miał chłop mnie za zabić, bo po prostu, no, widać, że miał makro. Wkurzył się, jak go wtedy zabiłem, to włączył makro. I widzicie. Dobra, kupujemy T N T. Jeszcze sobie kupię trochę bloków. Fortnite? What ty? Patyk te... O, właśnie zapomniałem o tym moim patyku teleportacji, słuchajcie. Ja go mam, ale dobra, nie będę go używał. Trudno, nie będę go używał. Kurde, nie chcę tutaj za bardzo tryhardować, bo po pierwsze nie chcę spaść, a po drugie wiem, że ja zaraz jak będę drag clickiem cokolwiek robił, to, to mi zaraz cofnie bloki i, i spadnę i tak się to skończy. Dlatego tutaj będę bardziej ostrożny. Został tylko ten typ? Tak, został tylko ten. No nie! Ach, dobra, trudno. Chłop miał makro. Eee... Dobra, widzowie, jesteśmy na drugiej arence. Eee, teraz mam patyk teleportacji wybrany, więc teraz bardziej się pobawimy jak prawdziwy derpowiec. Eee, kupuję se wełny i ten. I w ogóle później spróbuję może Godbridge'a, nie wiem, czy mi się uda, ale no spróbujemy. A kurde, zapomniałem, że tutaj mam na z. No dobra, na cztery bloki mi się udało, ale nie chcę już się dalej budować, bo ten chłop tutaj się buduje i widzę, że Fortnite'a się bawi trochę. Dobra.
Słuchajcie, za long draga najbardziej cofa bloki. Więc nie będę może long dragował, ale ciężko się long, nie long dragować, jak, jak się nie godbridge'uje na przykład, tylko się tak do góry buduje. Ło! Ale ładna akcja była. <laughs> Powiem wam, że aż jak teraz wszedłem na tego derpa, to aż się przypominają stare czasy po prostu, jak to na tym derpie się kiedyś grało, jak to się po prostu na nim tryhardowało. Dobra. Zabiję go sobie tutaj raz, to wezmę sobie, kupię to. Zjemy szybko. To, to. Zanim przyjdzie, to wezmę sobie... Tak, tak, tutaj wejdziemy. O nie! Mam patyk teleportacji, mogę go użyć. O nie! <laughs> S? Patrzcie, co robię zaraz. Jak on tutaj podejdzie, to ja go tak wezmę... O! Dobra. Idę szybko teraz do niego, lecę. Ej! Derpie! Muszę normal klikować, czemu? Jak ja nie lubię normal klikować. Ja nawet jak coś, nie wiem, klikam, załóżmy w przeglądarce, czy coś, to na drag klika robię, a potem dwadzieścia razy mi klika i się to laguje na przykład. Jak to Google Chrome na przykład. O nie, no serio, chłopie! On ma makro, on odpalił makro, widzieliście to. Ale on też spadł, dobra. Przynajmniej tyle dobrego. Nie, nie ma mowy. Dobra, gramy jeszcze raz, słuchajcie. Eee, <laughs> naprawdę, chłopy się tepają, słuchajcie, patykami teleportacji. To jest, powiem wam, naprawdę, ja mogę nawet grać bez tego patyka teleportacji. W sumie, no, wy, wybiorę sobie go, jak już go mam, no ale naprawdę, po prostu, jak już jestem na derpie, to mogę sobie go wybrać, tak? Ale no naprawdę, ludzie po prostu kupują sobie te patyki teleportacji i dosłownie ten derp to całkowicie tego, nie wiem, jakby oni usunęli ten pay to win, to to był naprawdę fajny serwer, bo oni naprawdę mają fajne, fajne mapy i w ogóle, ale naprawdę jeśli by usunęli tego pay to wina i tych, i te community by na pewno zmienili, albo zrobiliby jakiś limit C P S-ów, nie wiem, by jeszcze zmienili. Akurat może limit C P S-ów to nie, bo jak testowałem, to chyba jest do czternastu czy coś takiego, do piętnastu, takie rzeczy, nie? Ale no, słuchajcie, żeby to tak, żeby te pay to win usunęli, jakby nie było pay to win, to by było dobrze. Bo to wiecie, no nie każdy ma kasę na takie rzeczy, no nie każdy chce na to wydawać, nawet jeśli ma. No i po prostu, wiecie, no to nie jest za fajne, jak na przykład ktoś, wy nie macie kasy, Bardziej nie, nie wy nie macie kasy, tylko nie wy nie macie patyka teleportacji, załóżmy na derpie, yy, yy, a ktoś wam, nie wiem, nietoperki co dziesięć sekund rzuca, bo to chyba tak można co dziesięć sekund. I rzuca wam co dziesięć sekund nietoperze i, i, i was zabija, nie? Rzuca was. Bo to nawet przez ścianę przecież platuje, to jest taki O P chłop, ludzie, po prostu chłop sobie rzuca te nietoperki i po prostu już jest po was. W ogóle co ja mam za tekstur paka? Aha, ja mam tego piętnaście ka! Ja się dziwię, że jakieś dziwne wszystko jest. To bierzemy. Dawaj, o dobra, jest. Ale dziwnie. Ale dziwnie, pa. Ty tego teksturpaka nie ma? Dobra, bez teksturpaka go zabiję. <laughs> Dobrze się, dobrze się tu nad drag clickiem bije. To jest jak, jest tak makro, nie? Tak, wiecie, jak nagle tak bardzo dużo C P S-ów, to naprawdę to fajnie się bije drag clickiem tutaj na tym serwerze. Z tego, z tego odcinka to było na tyle. Ja już chcę z tego serwera wyjść, więc już nie będę na tym grał. Więc to było już z tego odcinka na tyle. Zostawcie łapkę w górę i suba. Jeśli dotrwaliście do tego momentu filmu, napiszcie w komentarzu hashtag derpmc. Więc to było na tyle. No i narka.